Cześć, tu Tomek. Witam Was w nowym odcinku vloga. Dzisiaj jest piękna majowa pogoda. Ponad 20 stopni, zero chmur, słońce grzeje. Więc musiałem wyjść gdzieś na dłuższy spacer, wziąć kamerę i dla Was coś nagrać. I postanowiłem wejść na Kolsåstoppen. Jest to jedna z najwyższych gór w Oslo i w okolicach. Leży ponad 340 metrów nad poziomem morza. Można pod górę łatwo dojechać metrem, linią numer 3. Ostatnia stacja w zachodnią stronę, która nazywa się Kolsås. I można iść w góry w Oslo. Jestem właśnie mniej więcej w połowie drogi, więc zobaczymy, co czeka mnie na szczycie. I do zobaczenia. Cisza, spokój, ptaków śpiew, wiewiórki skaczą po drzewach. Cudownie.
Można się trochę zmachać. A tam jeszcze w oddali leży sobie śnieg. Jak to w górach. No i już prawie jesteśmy. Już mogę powiedzieć, że widok jest super.